Siemanko, siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale. Ja nazywam się Marek Białowąs i zabieram was w niezwykłą podróż. Po raz kolejny wybieramy się za granicę. Na dobry początek dnia tyle zdradzę. Ładne słońce za mną. Temperatura no może nie najlepsza, bo jeszcze chłodno, na zegarkach godzina około ósmej trzydzieści, no ale um, ja wstałem dopiero co z łóżka i za moment zbieramy się i udajemy się na dworzec. Skąd będzie trzeba przedostać się dalej, no bo dzisiaj intensywny dzień się czeka, zapowiada i naprawdę będzie się działo, także wyczekujcie, bo nie będę sam w tej podróży. A dokąd, gdzie i w jakim celu zmierzamy, to dowiecie się w niedalekiej przyszłości. Słyszymy się w drodze na dworzec. No ja już jestem na przystanku, czekam na tramwaj, obładowany solidnie, jak żółw albo wielbłąd, no ale czasem tak bywa. Podróż nie bliska, nie krótka, no i trzeba było trochę rzeczy spakować. A gdzie lecimy? W jakim celu przede wszystkim? To dowiecie się niedługo. Tymczasem ja wsiadam w tramwaj i zmierzam na pociąg, bo za dwadzieścia minut mam odjazd. Ciekawe, czy zdążę. No i co, jak widzicie, udało mi się zdążyć na pociąg. Wprawdzie no było to bardzo, bardzo trudne zadanie, bowiem pociąg odjeżdżał o godzinie dziewiątej dziesięć, a ja na peronie byłem o dziewiątej osiem, więc no można powiedzieć, że na styk, aczkolwiek e, ja lubię, ja lubię, lubię ryzyko, lubię takie stresowe sytuacje. No i tym razem na szczęście się udało i opłaciło, ale mm, łatwo nie było. Tak gwoli informacji, miałem budzik na siódmą trzydzieści, wstałem o ósmej trzydzieści, także trochę mi się przysnęło. Dojechałem, widzowie, łatwo nie było, pociąg opóźniony, ale odebrał mnie starszy brat.
Synek odebrany. Jedziemy dalej.
Witamy, Robert Stępkowski, Ekstraklasowe Przemyślenia, fotograf, bez którego no podróż e, do pewnego kraju by się nie udała.
<laughs> Siemaneczko, siemaneczko. Podróż nieznane.
Podróż nieznane, tak. My zmierzamy szybko do auta i pędzimy na lotnisko.
Tutaj, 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 Marianku, tutaj.
Ach, zajechany jestem, jak torba, lekko, no ale to się nazywa poświęcenie. Pociąg opóźniony osiemnaście minut, ja ledwo zdążyłem, tak jak wam mówiłem wcześniej. Yy, I co? I zmierzamy szybko do Volkswagena Passata, a później na lotnisko. Także powodzi się w redakcji, chłopacy się e, wożą dobrymi furami, tam jakaś e, koleżanka się popatrzyła. No i co? I później wam trochę więcej nagram, bo tata mnie goni, znaczy starszy brat. Jedziemy, widzowie, jedziemy! Gagri, gagri, gagri.
Pokazujesz ciągle.
Patrzcie, tutaj też barber wleciał.
Gdzie?
Kreseczka siedzi, bam! Boki prawie na zero. Tu jakiś park. No, możemy ruszyć, Robert, bo chciałem park pograć. O, dziękuję. Widzowie, sytuacja jest patowa.
Tragiczna.
piętnasta dwadzieścia pięć, zamykają nam bramki na lotnisku. Jest godzina czternasta czterdzieści pięć. A do lotniska mamy no jeszcze trochę, bo na razie jedziemy na parking. I z parkingu nas zawożą na to lotnisko, więc riski.
Nie zdążymy, nie zdążymy.
Nie mów tak. Widzowie, obstawiajcie w komentarzach, czy zdążymy, czy nie. Dzisiejszy dzień jest bardzo szalony, szybki. Ja miałem opóźnienie w pociągu, sam ledwo zdążyłem na ten pociąg. No dajcie spokój, koniec świata to jest. Taka przygoda, taki trip e, życia tak naprawdę. I kurczę, tutaj wszystko na ostatnią chwilę, na wariackich papierach, jak to mawia klasyk. No ale Robert aż tutaj się schyla, żeby szybciej jechać, więc miejmy nadzieję, że włączy tryb Max Verstappen i zdążymy dzięki mojemu kierowcy.
Włączę dwójkę.
Trzymajcie kciuki, bo nie wiemy, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, albo się uda, albo się nie uda. My już w samolocie, łatwo nie było. Mieliśmy przeboje, co? Nie małe. No, ale żyjemy, może dolecimy.
Żyjemy.
Jak wysiądziemy, to wam opowiemy więcej. Ale więcej szczęścia niż rozumu, ja nie wiem. trzysta cztery, Lamine Yamal, wersja uboższa. Zaraz lądujemy, poznaliśmy nowego kolegę, Olgierda. Siema, Olgierd. Kolega z G K S-u Bełchatów. Eee, e, także tutaj atmosferka jest, chemia, zgranie jest, wszystko fajnie, zaraz lądujemy. No i co? Nie słyszę nic, mam uszy zatkane. Robert zabrał mi czapkę. <laughs> No, e, no i tak to leci. Dobra, Olgierd, parę słów do naszych widzów.
Dajcie łapkę w górę, suba, bo chłopaki dobrze robią.
Chłopaki dobrze robią, dobrze jest.
Obowiązkowo.
Dokładnie. O, dziękujemy bardzo. Kolejni fani. To lecieliśmy, widzowie. Stało się.
Blaugrana.
Dreams comes true, baby. Wow. To się dzieje, to nie sen.
Brawo.
Jedziemy. ¿Qué tal? Witamy z pięknej, niesłonecznej i wiecznej Hiszpanii.
Tak, jest wiecznie, jak widzicie, barwy e, klubowe dzisiaj reprezentujemy. Zmierzamy najpierw na małe śniadanko na churrosy. Mamy sobie e, na churrosy takie delikatne drugie śniadanko, bo w hotelu mm, zjedliśmy to, co wczoraj kupiliśmy.
Keks Carrefoura.
Tak, keks y, z takiego super, e, super mercado, jak to wczoraj Roberto powiedział. Coś a la Żabka u nas w Polsce albo właśnie Carrefour Express. Zrobiliśmy małe zakupki, woda, jakiś soczek e, i keks z owocami. E, no i co? I zmierzamy na churrosy, a później do Muzeum F C Barcelony spełnić kolejne marzenie. No i na pewno tam będzie dużo, dużo nagrywek i materiałów. A zmień się stroną. O, od razu lepiej. E, tak jak Robert zauważył, mnóstwo ludzi, więc trochę tor przeszkód, no ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. E, no i może powiedzmy o naszych wczorajszych przebojach, bo trochę tego było. A propos wczorajszych e, incydentów, zaspałem na pociąg. Nie wiem, czy już to mówiłem, ale, ale powtórzę. Zaspałem na pociąg. E, w sensie zdążyłem, ale wstałem godzinę po budziku. Dwie minuty przed odjazdem byłem na dworcu, także na styk. Następnie...
Później szybki rajd po Warszawie, straszne korki.
Tak, tak, jeszcze pociąg opóźniony dwadzieścia minut. Starszy brat mnie odebrał z dworca. <laughs> No i później trzeba było sunąć Passatem. Czy przepisowo, czy nie, no to nie będziemy tutaj mówić. Prosto trzymaj tego kija. O, bardzo dobrze. Nie, to jest krzywo. Wow, ależ efekty specjalne. Będzie, będzie to wyglądać spektakularnie. <laughs> E, no i później na lotnisku na styk, tak naprawdę, bo piętnasta pięćdziesiąt pięć odlot, a my piętnasta piętnaście byliśmy na lotnisku.
Tam to wytniesz.
Ale na szczęście kontrola bezpieczeństwa przeszła szybko, sprawnie po naszej myśli. Przeszukanie też, także... Dobra widzowie, kupiliśmy churrosy różne. Szklanka, kubek czekolady, tu jakiś pistacjowy. Będzie test. Więc trochę teraz fragment kulinarny. Najpierw bez sosu.
Tutaj chłopaki przez dziesięć minut bite jedli te churrosy, dlatego wam to po prostu oszczędzę, wytnę, zrobię timelapsa i miłego oglądania.
Mamy sobie na metro. Za trzy minuty mamy. Ile przystanków?
Pięć przystanków.
Pięć przystanków i później jeszcze z buta. I będziemy pod Spotify Camp Nou i Muzeum F C Barcelony. Tam będzie dużo kontentu, mnóstwo.
No teraz to i ja mam ciary.
Ja też. Gęsia skóra, odkąd weszliśmy na, na ten obiekt. No naprawdę coś niesamowitego, widzowie. Spełnienie największego marzenia, chyba mogę śmiało powiedzieć. No i tutaj rozpoczyna się cała historia, tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok. Moment, w którym F C Barcelona została założona.
Piłka dwa tysiące
Ja nie umiem.
Gaucho.
Twój wujek, tak? Z Brazylii.
Tak.
<laughs> No a tutaj już czasy współczesne. Kogo zamawiasz, Robciu?
Polak Radek?
Kobiety zamawiasz.
Ja wiem.
Jest, Gocik, zapozuj. Robert z Robertem, dawaj. Niewiernik z niewiernikiem.
Wszystkie wszystkie
O, Matchday Songs, możesz puścić. Kliknij. A, trzeba zeskanować.
właśnie.
No i tutaj statystyki. Gołta. Poczekaj. O, dobra.
Brameczki.
Właśnie, trzy gole. No a teraz przenosimy się do strefy tytułowej, można to tak nazwać? Campeones. Campeones. Ale, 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 ona zaraz się otworzy.
Ale zaraz się otworzy dokładnie.
Ale aura bije od tego zdjęcia.
Pierwszy trofeum zdobyty przez Barcelonę w latach tysiąc dziewięćset do dziewięćset dwa. Copa Macaya.
No takich trofeów już, już nie robią.
No, jednym słowem polecamy i naprawdę dwadzieścia jeden euro za bilet. Uważamy, że, że warto i że się spłaciło. No bo pamiątka na całe życie, wspomnienia i przy okazji jeszcze materiał dla Was nagrany, także same plusy. A dwadzieścia jeden euro to jest tak na szybko licząc jakieś dziewięćdziesiąt złotych, także naprawdę polecamy. Dawno sobie nie gadaliśmy, my friend. Podoba się dla ciebie? Podoba się dla ciebie. Możesz mi dać pilota teraz. Chce mnie zahipnotyzować, widzowie. Bydlak. No i teraz czas na ostatni punkt w naszej wycieczce po muzeum, a jest nim...
Spotify Camp Nou, czyli wizualizacja Camp Nou.
Tak, będziemy mogli poczuć się jak na stadionie. Chodźcie z nami, zapraszamy na tę podróż po Camp Nou. Za moment będziemy mieć sytuację sam na sam z Markiem Ter Stegenem. No i co, robimy zakład, RoboKeeper. Ja mam trzy strzały, ty masz trzy strzały. Kto zdobędzie więcej goli, ten wygrywa piwo lub drinka.
Browarka. Obrowarka.
Przecięte, nie moje, nie... O, tak to wygląda. Możesz nagrać, jak dziewczyna strzela i za moment będziemy my, jesteśmy, nie wiem, szóści, siódmi w kolejce, coś takiego.
Widzowie, Marek staje przed ogromną szansą. Finał Ligi Mistrzów, ostatni rzut karny. I nie ma bramki. <laughs> A bramkarz wyszedł pod powtórzony rzut karny. Ter Stegen górą. Ostatnia próba.
No, wystarczy tylko raz do piwka, raz do piwka.
Ale dwa razy chociaż w ramkę trafiłem. Nie ma wstydu, nie ma wstydu. Teraz zmiana strzelca. Do piłki podchodzi Jesus Imaz. Imaz gol! jeden zero. No to już wiemy, że przegrałem piwo. <laughs> Aj, blisko. Czy będzie dublet? Jagiellonia, mistrz Polski. Aj, jakby wróciła. Wygrałeś zakład, gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Będzie rozliczenie, być może nawet nagramy to na vlogu.
Chociaż jeden, chociaż jeden.
Zgadnijcie, gdzie jesteśmy.
Teraz przechodzimy do miejsca, gdzie chyba czekaliśmy najbardziej od rana, czyli to zakupki.
Tak. Płachty.
Wielki, ogromny fanshop Barcelony.
Trzypiętrowy, największy przy stadionie Camp Nou. Takiego też szukaliśmy, no bo obłowimy się tutaj i myślę, że paręset euro zostawimy, ale warto i mamy dla Was dobrą nowinę. Dostaliśmy zarówno Robert, jak i ja akredytację na mecz Jagiellonia Białystok, przepraszam, Real Betis Jagiellonia Białystok, a to oznacza, że ten pan oto sfotografuje poczynania Jagi po raz kolejny w europejskich pucharach, natomiast ja będę miał przyjemność i okazję skomentować dla Was ten mecz prosto ze stadionu w Sewilli, także jestem bardzo podekscytowany, myślę, że Robert również, ale on zaraz się wypowie na ten temat.
C, C, cel, w którym tu przyjechaliśmy, chyba się realizuje powoli, więc mega.
Tak, tak,
Ćwierćfinał Ligi Konferencji jest nasz.
no brzmi to mega, mega szalonie, szalenie, ale e, takie są fakty i to przed momentem stało się prawdą. Sprawdziliśmy maile i przyznano wniosek nam, także jesteśmy dumni, jesteśmy szczęśliwi. Z tego miejsca dziękujemy.
A teraz co, zabieramy was chyba na wycieczkę po fanshopie.
Tak, oprowadzimy was szybko po tych, no może nie szybko, ale bo to trzy piętra.
Czas goni, czas goni.
Oprowadzimy was po tych trzech piętrach tego no, dzieła sztuki, nie bójmy się nazywać rzeczy po imieniu. No i sami sobie kupimy jakieś pamiątki.
Widzowie,
Chyba wsio, my idziemy w końcu zrobić te zakupy.
zakupy.
Dałem Robertowi swój plecak, bo Robert do mojego plecaka dał mi swoją kurtkę, <laughs> więc nosi nasze rzeczy, nie moje, nasze, żebyście nie wypominali w komentarzach, że piwo, które przegrałem w zakładzie.
Niestety. Kupisz mi coś za to. Ale w szopie coś kupimy.
Nie ma tu piwa, przykro mi.
Maskotkę. Maskotkę mi kupisz, albo wino.
Eee, I co? I idziemy sobie coś kupić, jakieś prezenty, może też wam, na jakiś konkurs. Zobaczymy, jaki będzie odzew pod tymi vlogami. Jak będzie dobry, jak będziemy zadowoleni z wyników i z rezultatów, to pomyślimy. Więc wiecie, co robić.
Damy znać, jak się obłowimy.
Eee, łapka, koment-, nie, łapka, sub i komentarz. Mile widziane. Powiedz tak.
Powiedz tak. <laughs>
Tak.